Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek na Kidowicach! Dzień dobry, dzień dobry widzowie! Witam was w tym pięknym jakże dniu, dzień po tym, jak wystartował nowy tryb, a w sumie dla was to już nie dzień, tylko 2 dni po tym, jak wystartował nowa edycja trybu One Block na serwerze kidowice.pl, więc wbijajcie koniecznie, grajcie, ponieważ ja tam założyłem swoją wyspę. Aktualnie jestem gdzieś tam w topce, ale zauważyłem, że kilka osób mnie przegoniło, więc śledźcie mój kanał Szczypson, ponieważ tam za niedługo pojawi się odcinek, gdzie znowu będziemy starali się wlecieć w topkę, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, tutaj na Kidowicach jest sprawa, ponieważ tak, chodzę sobie tutaj normalnie po tym moim domku, jest wszystko fajnie i tak dalej. I nagle mówię, ej, zobaczę, czy jest jakiś list u mnie, nie? Podchodzę sobie do tej skrzynki, patrzę, jest. Nie wiem, jak długo to tutaj leży, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale zaraz sobie to przeczytamy. Zanim jednak to wszystko, to widzowie, wychodzę na piętro do mojego, prawda, tutaj, prawda, pięknego pokoiku, gdzie mam licznik subskrypcji. Subskrybujcie kanał, wbijmy 130 tysięcy subskrypcji na moim kanale Szczypson Plus i 260 tysięcy na kanale Szczypson, będzie mi naprawdę bardzo miło, więc wbijajcie, subskrybujcie i wiem, że nie subskrybujesz, bo wiele osób z mojego tutaj, które ogląda, nie subskrybuje, widzę to po statystykach. Dobra, idziemy przeczytać tą książkę, zobaczmy, o co w niej chodzi, o co tutaj, prawda, kto chce mi zawrócić, że tak powiem, gitarę, siądźmy sobie tutaj, prawda, na mojej kanapie i przeczytajmy. A więc tak. Siema, to ja Magik, przyjdź do mnie, bo jest biznes, mam pomysł, jak możemy stać się bogaci. Okej, dobra. No, powiem wam szczerze, widzowie, jak ktoś mi mówi, siema, chodź, obgadamy biznes, możemy być bogaci, no to ja mówię, no <laughs> ja pierwszy, ja oczywiście, ja bardzo chętny. No więc dobra, zaraz pójdziemy do Magika, z tym, że jaki on może mieć biznes do mnie? Ej, dobra, czekajcie, zastanówmy się nad tym, bo jeżeli on ma jakiś biznes, który chciałby robić ze mną, co by to mogło być? Szczerze mówiąc, za bardzo nie wiem. Ja odłożę sobie tutaj te jakieś rzeczy, wezmę tę książkę, bo ja mam strasznie dużo jakiegoś syfu w ekwipunku. Możemy odłożyć to tutaj, dobra, tak. Trochę, dobra, to tu, dobra, mam porządek, okej. Dobra, pomyślmy, co może zechcieć Magik? Czy on może chcieć założyć jakiś sklep? Wydaje mi się, że nie, bo tak za bardzo nie wiem, co by to mogło być. Aczkolwiek ciekawe jest to, że akurat teraz jak Dawid założył sklep z telefonami, Magik wpadł na jakiś pomysł, żeby robić jakiś biznes. Ciekawe, czy to jest jakaś konkurencja, czy co? Czy albo, słuchajcie, ja słyszałem, że ponoć został okradziony sklep od Dave'a. Jeżeli nie widzieliście, to wbijcie do niego, bo tak byłem na przesłuchaniu, coś mnie tam przesłuchiwali. I teraz szybko sprawdzę tylko, czy faktycznie jest okradziony, czy tutaj są te telefony, czy ich nie ma. Ej, dobra, nie ma faktycznie. Ej, naprawdę został okradziony ten sklep. I teraz pytanie, proszę, żeby to się nie okazało, że Magik ma do mnie biznes na zasadzie siema, okradłem sklep Dave'a, możemy sprzedawać telefony na lewo. Nie, mam nadzieję, że nie. Bo jeżeli tak, no to nie, ja nie chcę w tym brać udziału, bo to nie o to chodzi, żeby okradać przyjaciela tutaj na Kidowicach. Dobra, pójdźmy do Magika, dowiedzmy się może, nie spekulujmy, tylko po prostu pogadajmy z nimi, się dowiemy może. Halo Magik, jesteś tutaj? Halo, halo!
Halo, halo!
No dzień dobry, no dzień dobry, słuchaj, zobaczyłem twoją książkę, Tom, właśnie i przyszedłem, ponieważ nie...
No wiem, no tak myślałem właśnie, że po to przyszedłeś.
A kiedy... No właśnie, a kiedy ty mi to wysłałeś w ogóle?
A, wczoraj.
Okej, no dobra, no to w miarę szybko.
Ale ja tego nie potrzebuję, możesz sobie zostawić.
Dobra, no to zostawię, ale o co chodzi? O co chodzi? Jaki biznes?
No mianowicie są pieniądze do zgarnięcia.
No to <laughs> mi się podoba, tylko czekaj, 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 chodź, czekaj.
Chodź, pokażę ci tutaj.
Aha, dobra, okej, idę, idę. O co?
Sytuacja wygląda następująco.
Ale czekaj, my powinniśmy tak gadać na przestrzeni tutaj, prawda, na zewnątrz?
Tam. A nie, no, to są biznesy, masz rację.
Może jak ty chcesz gadać o biznesie, to ja wolałbym po cichu.
Na dół.
No, na dół, dobra, dobra, to schodzimy na dół, okej.
Może być tutaj.
No, może być tu.
Słuchaj. Wszyscy, ile masz pieniędzy?
Aktualnie ile mam pieniędzy? No aktualnie, już ci mówię, mam 894 kitcoiny.
No to mało, ale ogólnie. To jest wszystko?
No mało? A ty ile masz?
No 8000.
<laughs> Ile masz? Ej, skąd ty masz tyle?
No mam, no po prostu.
Dobra, no nieważne, okej, dobra, okej, masz 8000.
Słuchaj, no na hangarach się zarobiło, no wszędzie.
Ej, podziel się, daj mi trochę.
A no słuchaj, no ja nie mam gdzie tych pieniędzy przytrzymywać.
No dobra, no.
Trzeba stworzyć miejsce, żeby właśnie przechowywać tam pieniądze.
Okej. Okej.
Inni też będą mieć ten problem. Więc stworzymy bank.
Dobra, rozumiem, czyli bank, okej, czyli chcesz zrobić bank, dobra. Ej, to jest dobry pomysł, bo faktycznie...
I będziemy pobierać opłaty za przechowywanie pieniędzy.
Tak, no to jest dobry pomysł, to faktycznie, bo banku nie ma na Kidowicach, więc to jest nawet dobry pomysł. Z tym, że gdzie? Gdzie ten bank ty chcesz wybudować? Bo szczerze mówiąc, nawet nie umiem sobie wyobrazić miejsca.
No właśnie, to jest dobre pytanie.
A masz jakieś miejsce?
Ale patrząc, chodziłem trochę po Kidowicach, chodź.
Ej, nie mogę wyjść stąd! Co jest?
Musisz kucnąć.
Czekaj, bo ja... Te spodnie mnie blokują.
Bo to jest ze skrzatów.
Te twoje spodnie, co zostałem, te tostowe galoty, one są fatalne. Ja nie jestem... Patrz, ja właśnie tutaj się zablokowałem przez nie.
Dobra.
Co? Co zrobiłeś? A, elytrę sobie założyłeś.
Chodź, za mną.
Dobra, no lecę, lecę, lecę. Ej, fajerwerki mi się kończą. Gdzie?
Czekaj, tu na główki.
Na główki? No dobra, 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 dobra. Już ląduję tutaj. Okej, no. Aha, że chcesz zobaczyć, gdzie jest dobre miejsce na to. No ja ci powiem tak, jak ja patrzę na to z góry, to ja powiem, to tutaj jest dobre miejsce, tam za policją, ale tam ma powstać więzienie, więc to jest już lipa, bo tam nie.
Tak, teraz tak.
Przed skinami nie zmieścimy się z bankiem, bo to raczej jest większy budynek. Czekaj, tutaj... No tutaj obok Tuptusia, tego posągu, no nie, no to też jest słabe, bo to nawet nie jest centrum.
Nie, nie, tutaj nie, bo to jest daleko, to jest daleko.
No to jest daleko, w ogóle bez sensu.
Musi to być gdzieś tutaj.
Gdzie?
Obok ratusza.
Obok ratusza? Gdzie ty chcesz zrobić to koło ratusza?
No, gdzieś w tamtym miejscu.
No tam by trzeba było za tymi hangarami zrobić.
Albo zamiast nich. Tak, albo zamiast nich.
Albo zamiast nich, no w sumie.
Bo one czekaj, chodź tam.
Czekaj, chodź tam. No właśnie, <laughs> właśnie, widzisz, dobrze, pomyśleliśmy o tym samym równocześnie. Mega dobre. Dobra, okej, wylądujmy tutaj i zobaczmy, jak to wygląda. No bo powiem tak, no te hangary już trochę tutaj stoją, są już takie trochę ikoniczne, bo już tutaj trochę tych...
No ale patrz, no one patrz, pajęczyny mają nawet.
No widzę, właśnie można by było zrobić w sumie takie nowe, odnowić to i zrobić jakieś takie fajniejsze te magazyny.
Mogę to podpalić?
Nie, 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 czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, bo to jeszcze nie mamy ustalone, spokojnie, czekaj. Bo to jest fajne, fajne to jest, że mamy takie miejsce, magiczne magazyny, okej. Fajne jest to, że jest takie miejsce, gdzie można robić te wojny magazynowe, ale faktycznie można by było to odnowić i zrobić to jakieś takie lepsze, z tym, że czy na pewno w tym miejscu, no kurczę, to jest dobre miejsce w sumie na bank, tak mi się wydaje. To dobre, bo faktycznie blisko centrum. No dobra, no
No, tylko pytanie, czy my musimy jakieś pozwolenia mieć?
no tak, no oczywiście, to trzeba pójść do ratusza, trzeba porozmawiać z burmistrzem, trzeba się spytać, to wiesz, to też nie będzie tanie, wiesz o tym, że to też będzie kosztowało, nie?
No, ale mnie stać.
No, to prawda, nie? No w końcu masz trochę tych kitcoinów, więc rozumiem, że jesteś inwestorem, tak? Ja mówię, ty płacisz.
No nie. Co?
No co?
Nie no, na połowę.
<laughs> Na połowę? No dobra, no ale to nawet nie wiemy, ile zapłacimy. Tylko że jak on mi krzyknie, że nie wiem, że to trzeba 3000 kitcoinów, a ja mam 800, to co wtedy? Ja nie mam nawet tyle.
No to dopłacimy.
No dobra, no to czekaj, no to chodź, przejdźmy się do tego ratusza, może on tam jest akurat, to z nim pogadamy. Zobaczymy, może, to czekaj, ale to trzeba się przygotować, czekaj, zamienię tą książkę, co ty mi napisałeś, na dokument. Uprzejmie, proszę,
Ja nie umiem takich podań pisać.
no ja umiem, jego wysokość, <laughs> jego wysokość burmistrzowską, Deyv, <laughs> o przyznanie działki.
Mościa.
Dobra, jakie to są kordy? Jakie to są kordy? Czekaj, musimy wejść tutaj do środka, czyli tutaj w tym miejscu tu gdzieś ma być. Dobra, to wylądujmy sobie tu przy tych hangarach. I kordy, teraz jakie to są kordy?
PL.
Minus 200...
To już. Kidowice PL. Halo, halo, czy ja słyszę tutaj moich miłych mieszkańców wioski?
Ej, co się dzieje? Ale zlagowałem się. No moment, nie wiedziałem, co się wyprawia. Halo!
Siema Magik, siema Tost!
Dzień dobry.
<laughs> Ej, co
Ja tutaj
Jest sprawą do ciebie.
jest grane?
chciałem wbić, ale złego binda klikłem, no.
<laughs>
Masakra po prostu, no. Taki fail, ja nie mogę z samego rana.
Ej, a ja tak, Kidowice <laughs> PL.
<laughs> Złego binda klikłem przez przypadek.
No. Słuchaj, dobrze, że jesteś, bo akurat ciebie potrzebujemy. Chodź, zapraszam z nami.
Tak, właśnie widziałem was z okna, że tutaj coś chodzicie przy tych hangarach, no i nie będę wam kłamać, no podsłuchałem lekko, no bo stałem tutaj za tym hangarkiem
Tak, słuchaj. Aha.
No to tak nieładnie.
tutaj. No dobra, ty ładne rzeczy robisz, na przesłuchaniu wyszło, że masz tyle kasy, bo pewnie kradniesz, ty.
No właśnie, to tak. O.
Nie, w życiu.
No, ja to muszę prześwietlić ci ten twój...
Ja mam rączki czyste.
Mhm. No, po tych rękawicach to nie widać.
Dobrze, słuchaj, w każdym razie obgadajmy temat.
No.
Skoro już tutaj jesteśmy, już możemy obgadać. Wpadliśmy na pomysł z Magikiem, że moglibyśmy wybudować taką fajną rzecz, która by była na korzyść Kidowic. By każdy z nas mógł się czuć bezpiecznie, by każdy z nas mógł bezpiecznie przechowywać swoje pieniądze. Postanowiliśmy, że dobrym pomysłem byłoby wybudowanie banku. I tak się składa, że tutaj to miejsce bardzo by nam pasowało na bank, z tym, że przydałoby się zniszczyć te, prawda, hangary i wybudować je w jakimś innym miejscu, odnowione. To oczywiście bierzemy również na nasz obowiązek, jeżeli tutaj to rozbierzemy, to zbudujemy nowe hangary w lepszym miejscu.
Okej, czyli tutaj hangary, no... Hangary by się przydały nowe, bo ostatnio...
To wszystko pójdzie w niepamięć.
No Magik tutaj tyle nakradł ostatnio kitcoinów, że faktycznie może by się nowe przydały, no.
<laughs> To prawda, to prawda. Może nowe, teraz już może nie z wełny, a może byśmy je zrobili z betonu, takie wiesz, żeby były bardziej stabilne i tak dalej, bo te się troszkę rozpadają czasem.
Nie, ja bym wolał z wełny, wełna ma taki vibe fajny, taki wiesz, zobacz.
No dobra, no to może być z wełny, może być z wełny. O, aż mi kamera migła. Dobra, no ale potrzebujemy tego miejsca, tak się składa. Ale to czekajcie, może przejdźmy do ratusza, bo tutaj nie ma co rozmawiać o biznesach, dobra?
Tak, właśnie chciałem to zaproponować, no nie jestem w koszuli dzisiaj, ale poszedłbym do ratusza, bo tam wiesz.
Właśnie, bo tutaj... Właśnie, bo tak w polu to się nie da tak rozmawiać. Trzeba pójść do ratusza oczywiście.
Do stołu.
Chodźmy do miejsca. Dawajcie tutaj, wlecie, jesteście tutaj panowie uprzywilejowani wleceniu tutaj od góry, o, zapraszam.
O, to jest to jak na lotnisku.
Tutaj proszę takim drogą na skróty.
<laughs> Magik, wylądujesz? Ty jesteś na tyle utalentowany?
Nie, nie, ja pyk.
Aha, dobra, on się teleportuje, dobra, to jest niesprawiedliwe.
A, tam te swoje sztuczki będzie robić, no.
No dobrze.
Zapraszam panowie, no nie będę kłamać, no już dwa miejsca tutaj zrobiłem, jak usłyszałem, co wy tam planujecie, no.
Elegancko. Dobrze, no to w takim razie, no tak jak powiedzieliśmy, potrzebujemy przestrzeni, potrzebujemy pozwolenia na budowę.
Dobra. Czego oczekujecie ode mnie? No, takie coś da się załatwić takim prostym papierkiem.
O, jak miło.
Da się, da się, da się.
<laughs> Da się, dobra, a czyli masz przygotowany taki papierek?
Pozwolenie na budowę, no, bo można tak powiedzieć. Dla Szczypson Nyny i Magik.
Okej, dobrze, no to... Tak.
Dobra, no.
Tak jest.
Mamy coś takiego. No i teraz trzeba się, że tak powiem, no dogadać kulturalnie, tak? No trzeba tutaj tak uzgodnić.
Okej, dobrze. Proponujemy 100 kitcoinów.
<laughs> Wy tak poważnie?
No co?
No co?
Wy tak za bank? Za 100 kitcoinów?
Nie no, za ziemię, bo bank wybudujemy na własną rękę, nie?
A co materiały budowlane za co musimy kupić?
Za ziemię!
No właśnie, ty myślisz, że materiały...
Za ziemię? 100 kitcoinów?
Ale ty myślisz, że materiały... No dobra, ale materiały budowlane też trochę kosztują, nie? A my to zrobimy dla wszystkich dla...
Ty dusi groszu w czapce! To ty 8 tysięcy w kieszeni chowasz, a proponujesz mi 50 pewnie na współę z nim. Ty mały, ja cię tu zaraz tą sikierą naprawię.
40 bloków kwadratowych potrzebujemy.
No, tylko? To małe będzie ten bank.
No ja nie wiem, to nie, to pierwsze słyszę.
40 na 40.
To małe będzie.
40 na 40? No ja nie wiem szczerze.
Taką małą działeczkę potrzebujecie? Chociaż nie, w sumie 40 40 to w miarę dużo.
Nie no, to taka...
No ale te hangary to tak dwa razy więcej.
No ale no to idealnie 100 hitcoinów, a nie ile tam chcesz.
No a ile za metr kwadratowy tutaj jest, panie burmistrzu?
Tu masz.
Nie, no słuchajcie, no ale czekajcie, czekajcie,
Masz tu dychę i trzymaj.
<laughs>
no. Ty sobie te twoje drobne, skradzione jeszcze pewnie mi, to sobie na razie zachowaj. Ja powiem tak, tam na razie, bo tam jest dobre miejsce.
Jeszcze dziesiątkę ukradłeś.
No.
<laughs> Nie wiem, ile mi rzuciłeś. Ile mi rzuciłeś?
I jeszcze jedno.
Ej, ale ty to będziesz miał bardzo dobry widok z tego na ten bank.
Czekaj, bo muszę się z nim rozliczyć. O, dobra. Ja powiem tak, tam jest bardzo dobre miejsce, ono jest drogie, no bo po prostu no tam jest
Aha.
A co powoduje tą cenę?
rewelacyjna pozycja, no.
Ale co tam wpływa na cenę? Popatrz, jaki jest krajobraz. Nie ma go.
Co wpływa na cenę? No przede wszystkim możliwość przyjścia blisko do burmistrza, no jest to dosłownie 5 metrów.
Nie, poczekaj, poczekaj.
To jest zaleta czy wada, bo nie wiem, o czym mówimy teraz.
Musimy tam się przejść, musimy się tam przejść.
<laughs>
Zależy, czy się dobrze z burmistrzem żyje, czy źle.
A, okej, rozumiem.
No tutaj to zależy już odnośnie od wynajmującego.
No, no my oczywiście chcemy dobrze.
Burmistrze, zapraszam tam, bo musimy ocenić skalę. Tam mogą być podtopienia, tam jest grunt, grząski, no są sceny.
Podtopienia?
No tak, tak.
No, chodźmy, chodźmy, proszę bardzo, proszę. Tam jest żyzna gleba, tam lepsza...
Którędy tu się idzie?
No, zależy, czy ma się elytrę, czy nie.
O!
No ty to tym swoim...
No właśnie.
Ty magiczny to nie wiem, a ta... No dobra, ty się po prostu tepniesz, no.
Dobra, jak to jest sprawiedliwe, że on tak może.
Dobra.
Teren
Sorry.
Dobra.
wyrównany, ładnie, płaski, no zobaczcie, no idealnie pod wasz bank.
No dobra, teren wyrównany, ale tutaj może być grząski grunt.
Sprawdźmy jak to...
Nie wiadomo, teren osuwiskowy.
A tu mogą być osuwiska! Ojej, tu może być niezłe osuwisko. To jest ryzykowne dla naszej budowli.
Ale te chwila, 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 chwila.
Nasz bank może wpaść do tej dziury.
Ja tylko przypominam, że to jest Minecraft. Tutaj takie rzeczy się nie dzieją, jak jakieś osuwiska.
A możesz przestać?
Jakiś argument na to?
Tak, to jest możliwe, żeby to się osunęło?
Bo jeżeli, nie, dobra.
Jest takie coś jak grawitacja.
Jak już tak bardzo chcecie tutaj prawdziwe ceny tutaj wdrażać, takie prawdziwe życie, no to zaraz tutaj czekaj. Centrum Warszawy, cena za działkę, metr kwadratowy.
Nie, dobra, żartowałem. <laughs> Nie, słuchaj, nic się nie osunie.
Zaraz no tu 17 tysięcy kitcoinów za jeden blok. I będziemy się bawić w takie prawdziwe ceny.
Ile? Nie, słuchaj, no dobra, tu się nic nie osunie. Dobra, no to jaką cenę proponuje w takim razie burmistrz?
No ja proponuję, no będę z wami szczery, no w chwili obecnej, no ja powiem tak, ja też potrzebuję banku, no bo mnie okradli, tak? No też po prostu bank jest mi na rękę, no nie będę wam kłamać, dlatego promocyjnie, no przez ciebie magiczny trochę cena wzrośnie, no bo jesteś podejrzany, te twoje pieniądze to pewnie
Okej.
Co?
zaraz będą, pewnie te pieniądze, które mi zapłacisz, to są moje pieniądze, no ale
Jeszcze mnie przeprosisz.
Widzisz, Magik,
dobra.
Przeprosisz mnie za te słowa.
tak coś czułem, że powinienem sam przyjść, a nie z tobą.
Ale to mój pomysł na biznes.
No, bo tutaj...
No dobra, no to...
Aha, to jeszcze jego pomysł na biznes, to czekaj, to on mi ukradł pieniądze i za te pieniądze chce jeszcze bank budować i się wzbogacać.
Magik, przestań!
Dobra, ile?
Ile, no?
1000 kitcoinów. To jest uczciwa cena.
Czekaj, a mogę to obgadać z Magikiem? Magik, chodź na chwilę.
No może z magicznym, może z magicznym.
1000. Stój tu. Poczekaj, poczekaj, poczekaj,
Stoję.
Chodź.
czy ja sobie...
Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie!
Stój tam.
No co za but.
I się nie ruszaj.
<laughs> Dobra, Magik, chodź, musimy obgadać temat. Tutaj zapraszam do fioletowego. Ty, to jest chyba dobra cena, nie?
Na pewno nas nie słyszy.
Mi się wydaje.
Tak, też mi się wydaje.
1000 to my zarobimy chwilę moment na tym.
Możemy, ale nie, spróbujmy utargować jeszcze.
Nie, właśnie boję się, że jak będziemy się targować, to on tylko to będzie podnosić.
Na 800.
Właśnie weźmy już to, już się nie targujmy, już po prostu zaakceptujmy tą kwotę. Ja mam 505...
Dobra, ja mam złotego kitcoina. To dawaj mi, a ja zapłacę.
No dobra, to ty zapłacisz, a ja ci daję... Czekaj, to tu muszę dać tyle. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tu, czyli musi...
No 50.
No 50, już. Już, rzucam ci, proszę bardzo.
Srebrny 50.
Proszę bardzo, to ty zapłać, no. Dobra, to chodź.
Dobra.
Dobra, panie burmistrzu, jesteśmy gotowi. Przedyskutowaliśmy temat i uznaliśmy, że oferta jest jak najbardziej przyzwoita.
Za te pnącza, które mi się w palce powyrzyniały przed chwilą przez te twoje magiczne sztuczki, to powinno być 2000, ale dobra, no.
Nie, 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 już cena poszła, proszę cię bardzo. 1 złoty kitcoin dla ciebie.
Dobra, ale zanim wezmę ten pieniądz, chcę, żebyście mi zagwarantowali jedną rzecz, panowie.
Dobrze.
Że będziecie dbali o ten bank i on będzie bezpieczny dla wszystkich osób z Kidowic.
Jaką? No oczywiście.
Ha, on będzie miał otoczkę magiczną.
No, właśnie, innego celu ten bank nie ma.
Tak, ale żebyście z niego nie podbierali, żebyście nie kradli z niego, żeby faktycznie można było tam, żeby to było miejsce, gdzie każdy z Kidowic przyjdzie i będzie mógł swoje pieniądze, no jak w ruskim banku, żeby było, tak?
Nie, no to nie ma takiej możliwości.
Żeby można było tam...
Dobra, masz jeszcze tutaj Napiwek.
O, właśnie.
A, takimi, ale napiwek. Widziałem taki trend na TikToku odnośnie takich napiwków właśnie.
To są...
1000 kitcoinów dajesz, a mi kilka drobnych dorzucasz, no.
Słuchaj, patrz. <laughs> Rzucę ci jeszcze tyle, żebyś zapomniał o tych wymaganiach, co ostatnio rzuciłeś, dobra?
O. <laughs> No dobra, to jeszcze drugie tyle i przymknę na to oko.
Dobra, ale słuchaj. Słuchaj, słuchaj.
<laughs>
Hangary są po twojej stronie, żeby je wyburzyć. Żeby to było jasne.
Po mojej stronie przed chwilą mówiliście, że bierzecie to na siebie.
Tak, mówiliśmy tak, no niestety musimy to wziąć na siebie. Weźmiemy, dobra, weźmiemy.
Chciałem to utargować jeszcze, no dobra.
Magiczny, dla ciebie to machnięcie różdżką, a dla mnie to zasuwanie z młotem tutaj przez 2
Nie, no dobra, weź...
No dobra, no to w
godziny.
Tak jest, No
takim razie to podpalam.
Jak podpalasz?
dobra, pal.
Pali się.
No dobra, no to zaraz tego nie będzie. No dobrze, w takim razie my się bierzmy za budowę, w takim razie dziękujemy panie A, czekaj, dokument.
A no dokument, no pewnie, no tak.
Uprzejmie, no właśnie, proszę, proszę, bo bez dokumentów, bez umowy to tutaj jest, nie ma rozmowy, no, że tak ujmę, nie?
Podpis, no właśnie.
Już, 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 pozwolenia budowę dla Szczypson Magik. No już tutaj. No proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo w takim razie.
Wszystko jest.
Wszystko jest dla Szczypsona pole na budowę, dobra, podpis Dave, super fajnie, dobrze, w takim razie dziękujemy bardzo.
Wszystko co ma być, proszę zabierać się do budowy.
Burmistrzu, panie burmistrzu, do zobaczenia za jakiś czas, a my bierzemy się za budowę.
Do zobaczenia, Filipie. Nie mogę się doczekać zobaczenia tego banku.
Do zobaczenia. Dobra, Magik, słuchaj, czy ty masz jakieś budulce w ogóle?
Nara. Wszystko mamy.
Wszystko masz! No to niech to się w sumie dopala, a my zacznijmy budować w takim razie.
Ja wszystko mam zaplanowane.
Czekaj, no to czy ty masz jakiś plan w ogóle na ten budynek?
No, będzie biały.
No dobra, no to się spodziewałem w sumie, że bank będzie biały, ale ja proponuję, żeby zrobić coś takiego, żeby to był taki bank w takim stylu, takim jakby troszkę rzymskim, takim, wiesz o co chodzi, taki rzymski budynek z takimi filarami i żeby nad tym budynkiem zrobić na przykład takie duże logo Kidcoina.
No, może być. Podoba mi się ten pomysł.
To by było dobre, nie? Bo to wtedy wszyscy będą tutaj przychodzić, bo będą wiedzieli, że tutaj są pieniądze, no.
Ej, to ja zainwestuję w bloki, a ty będziesz budował.
No nie, no co ty, no przecież będziemy to budować razem, to ja też mogę pozbierać bloki.
Ja nie umiem. Masz.
Jak nie umiesz, to przecież wiesz, ile mi to czasu zajmie?
Trzymaj.
O, no dobra, dobra, no to budujmy w takim razie, czekaj, no to zacznijmy od po prostu jakiegoś muru, nie? No bo nic więcej za bardzo nie wiem, co my tu powinniśmy zrobić.
Ja nawet nie mam narzędzi.
A ty, a wiesz, jakie to mają być wymiary w ogóle?
No, na oko.
<laughs> Na oko? Na oko to można umrzeć. Dobra, buduję w takim razie jakiś kwadrat. Ty, ale ty mi dałeś mało tych bloków, jak ja mam z tego...
A to nie miało być za hangary?
Aha, no w sumie ta, no ale...
Czy tutaj?
Ty, a jakbyśmy... O, czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. No tak, za hangary to miało być, dlaczego ja to dobuduję. Ale mam pomysł, stary, jakbyśmy zrobili coś takiego, że byłby ten bank, a przed nim zrobić taki jakby troszkę ogródek, coś takiego, żeby wiesz, żeby się przyjemnie do niego wchodziło. I wtedy ogródek będzie na miejscu tych hangarów, a bank będzie troszkę wycofany do tyłu.
Może być.
Coś takiego może? Dobra, czekaj, może najpierw, widzowie, my musimy się nad tym zastanowić, więc tak, rozbierzmy całkowicie te hangary, pobudujemy coś tego banku, zobaczymy i słyszymy się z wami pewnie jutro, jak będziemy na jakimś dalszym etapie, no bo póki co to nie mamy żadnej wizji, trzeba tą wizję znaleźć.
Tak, no to tak zróbmy. Rozbiórka.
Dobrze widzowie, dzień następny i pobudowaliśmy faktycznie troszkę ten bank i powiem szczerze, wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Zaraz wam go pokażę, najpierw chciałem poznać twoje zdanie, Magik, co sądzisz o tym banku?
No, jest taki spoko.
Aha, czyli to mówiłeś co innego przedtem, mówiłeś, że o, fajny bank, że super, że to super wygląda, a teraz takie, że spoko?
Zawsze może być lepiej.
No wiadomo, że może być, ale mi się podoba. Ja uważam, że naprawdę fajny jest ten bank, widzowie, więc uwaga, wasza reakcja na to wszystko. 3, 2, 1, 0, puu! Tak wygląda nasz bank na Kidowicach. Mamy tutaj, bo póki co, czemu tutaj tak zarosłeś? Bez sensu, bo to za duża trawa to jest, czekaj, to trzeba ściąć, bo to trzeba dbać o trawę, to trzeba kosić, rozumiesz?
No to samo się tutaj
Dobra, i słuchajcie, tak wygląda ten bank w tym momencie. Póki co mamy takie wejście, ale tu z przodu, przed tym bankiem pojawi się taki jakby ogródek. Myśleliśmy, żeby tu zrobić taką fontannę i żeby tu były jakieś, może jakieś drzewka, jakiś, prawda, taki, wiecie, taki deptaczek. No i żeby tutaj w tym miejscu zrobić taki most, który będzie sięgał na drugą stronę, a tutaj cały, aż pod ten mur wyryć takie, wiecie, żeby tutaj była taka naprawdę, taka fosa, tak jakby coś tego typu. To taki mamy jakiś plan, ale tym się będziemy musieli później zająć. Dobra, póki co pokażmy, jak wygląda ten bank, bo ten KidCoin naprawdę wygląda potężnie. Dobra, zapraszam do środka, zapraszam do środka. Tu jeszcze nie mamy drzwi, ale jak widzicie tutaj, prawda, jest takie poczekalnia. Mamy oczywiście to w naszych kolorach, czyli mój i Magika, fioletowy i niebieski. Tutaj jest piękne, elegancko ten, póki co drzwi na same jedynki są <laughs> ustawione, żeby były.
będzie recepcja.
Tutaj możemy siedzieć, dogadywać, prawda, biznesy z ludźmi, którzy będą tutaj przychodzić. No i tu możemy pójść w tą stronę i tutaj w dół, no jest jeszcze nie zrobione, ponieważ trzeba będzie dorobić dół. No ale jeszcze tego nie zrobiliśmy, więc aktualnie to tak wygląda. Patrzcie, jak wyglądają nasze fundamenty. Uwaga, pyk. <laughs> Totalnie pusto tutaj, no ale tak to musi niestety wyglądać. No ale zrobimy sobie tutaj jeszcze piętro niżej.
To wszystko będzie zrobione.
Tak, na to już nie było czasu, póki co zrobiliśmy tyle, ale to wszystko będzie, że tak powiem, rozwijane. Ale ja jestem ciekaw, co na to wszystko... Ej, no, dobra, przez te spodnie nie mogę przejść przez drzwi, nie? Dobra, jestem ciekaw, co na to wszystko powie burmistrz, więc dawaj, chodź, zajdźmy po burmistrza i zobaczymy, czy mu się to spodoba, czy raczej powie, że syf. <laughs> Dobra, dolatujemy tutaj, okej, wchodzimy do góry. I teraz tak. Halo, panie burmistrzu, czy jest pan? O, jest pan! Dzień dobry.
O, witam serdecznie, no jak tam idzie budowa?
O, dzień dobry.
Budowa sympatycznie, bardzo dobrze.
Jak budowa, jak budowa?
Zapraszamy, panie burmistrzu, pokażemy, jak to wygląda na dany moment, bo już jest to na fajnym etapie, aczkolwiek jeszcze trochę wymaga. Jak oceniasz, prawda, dużego kitcoina?
O Boże! Panie! Co to za wielki kitcoin jest?
No, potężny kitcoin dla potężnej wiosce, no to tu nie może to być tak, że wiesz, że wioska Kidowice jest potężna, to ona nie może mieć niepotężnych kitcoinów.
Nie no, bardzo ładny. Jaki bank! No panowie, jestem w szoku.
No wygląda dobrze, co?
Czemu to jest tyle, bo... Ej, ej.
Tu jeszcze będą zabezpieczenia.
Słuchaj, no bo wymyśliliśmy tutaj, że tutaj będzie fontanna, jeszcze przed tym, tu
Aha! A.
Wszystko
Aha.
będzie taki jakby tarasik, tutaj właśnie będą kamery też poustawiane pewnie na jakichś drzewach czy coś, żeby wiesz, bezpiecznie było, nie?
kamerowane będzie.
Zapraszamy do środka.
Czekajcie panowie, no stańcie, stańcie, stańcie tutaj, weź tutaj, stańcie we dwóch, no, tak twarzą do mnie, dobra, dobra, to do gazetki będzie, do tygodnika Kidowic, <laughs> dobra.
O. <laughs>
No, czemu się nie robi, jak się robi zdjęcia?
Nie masz papieru, nie masz papieru, masz.
A, daj mi.
Masz, masz. No ja zawsze przy sobie mam.
Ech, trochę technologii i człowiek się gubi.
A, no i będzie do gazetki Kidowic, do tygodnika, zobacz sobie.
No, no, no. Pokaż, jak to wygląda. No kurczę, no elegancko, ale mamy pamiątkę, Magik. No nie, no elegancko, Magik, co nie popatrzyłeś się w kamerę, no ale dobra. Dobra, zapraszamy do środka, pokażemy, jak to wygląda, bo to jeszcze nie jest skończone, no tak naprawdę to dopiero minął jeden dzień, więc tak naprawdę nie jakoś dużo. Wchodzimy do środka, tu jest elegancka poczekalnia.
O kurczę, jaka elegancja, dywany jak po prostu w jakimś salonie.
No, no, no i tutaj, no właśnie.
Tak, zauważ kolory.
No, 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 no ładno. No wasze kolory, no to mi się to nie może podobać, no.
No nasze, bo my to budowaliśmy. Dobra, zapraszamy tutaj, przez drzwi. Tutaj jest, prawda, recepcja, tutaj jest z tyłu wejście drugie do domu, tylko... A, tu jeszcze panelu od środka nie daliśmy. I tutaj będzie
Tak,
Jaki dom?
zejście na dół do sejfów.
tutaj będzie, aha, okej.
Tylko tego jeszcze nie było czasu na to, no.
A ja mam pytanie. A kto tutaj to wszystko będzie chronić?
No.
Ja.
No, Magik.
A magik. A, myślałem, że zatrudnicie jakiegoś takiego dzika.
Tutaj będą alarmy, ja ci pokażę.
A kto wie, może... Magik, a może tutaj zatrudnimy na przykład, może Szymona, może Weronikę, może Tosię, co?
Popatrz. Jest takie coś.
Tak, jest alarm.
Byłem w policji, dali mi takie coś.
A to działa, to w ogóle wyje.
To jest alarm. No tak, tak, wiemy, że to wyje. Tylko...
Podobno trzeba jakieś uruchomić to jakoś, ty chyba też znasz.
No, masz dźwignię? Masz dźwignię?
Mam przycisk.
No, o, też przycisk też może być. Daj mi przycisk.
Masz.
Ale to chyba nie działa na przycisk, to chyba działa na tego.
Wydaje mi się, że działa.
Nie, <laughs> działa faktycznie.
<laughs> No więc alarm jest, może działać.
Fajne, fajne.
Dobra, czekaj, otworzę.
A, hasło same jedynki, no to wiadomo na początku.
<laughs> No bo to chwilowo, bo to dopiero na...
Domyśliłem się, że jedyneczki.
Spokojnie, to będzie zmienione, po prostu trzeba było to ustawić tak chwilowo.
Nie no, panowie, powiem wam, no bardzo ładne, no bardzo ładne. Tu widzę, że też obejść dookoła można, ciekawie, fajnie.
Tak, tak, oczywiście, że można było to, wiesz, żeby to było fajnie, nie?
Ładne, widowiskowe.
Z drugiej strony jest też zejście, bo to jest ewakuacyjne wyjście w razie czego.
Nie, podoba mi się, naprawdę dobra robota, panowie. No tutaj to, no szczególnie ten złoty kitcoin, no tutaj powiem szczerze, że bardzo ładnie będzie wyglądać, no.
No, robi wrażenie.
To jest coś, co tutaj będzie ładnie tutaj wyglądać.
Tak jest, tak jest.
Nie, dobra robota.
Ja myślę, że będzie to wyglądało jeszcze lepiej, ponieważ...
Tutaj nie będzie szans, żeby to ktoś okradł.
To prawda, ale ja myślę, że będzie to wyglądało jeszcze lepiej, bo to jest póki co taki, no taki jakby to powiedzieć, szkic tak naprawdę, nie?
Wstępniak.
Bo nie ma jeszcze dołu zrobionego, w środku nie ma jeszcze pełnego wystroju, ja myślę nad jakimiś obrazami może fajnymi, więc tutaj, no będzie to naprawdę wyglądać dobrze. No i przede wszystkim tutaj z przodu, fontanna i całe te drzewka i tak dalej. No więc, a i jeszcze jedno, tutaj myśleliśmy, żeby zrobić taki most, patrz, tutaj stąd, most na drugą stronę, a tutaj wyryć całkowicie tą dolinę, tak żeby było, żeby dało się tylko mostem przejść tutaj na drugą stronę.
Aha. Okej. Dobry pomysł, no wydaje mi się, że to będzie o wiele lepiej wyglądać, jak będzie taki most.
No i patrz, jak to z daleka wygląda elegancko na ten bank, że będzie można tak sobie przejść.
Fajne, ładne. No nie, no wygląda ładnie, no epicko, no. Taki pixelarcik, nie no, ładnie, ładnie, ładnie.
Kurczę. Mega.
Ja jestem ciekaw, no ja czekam tak naprawdę, jak zbudujecie już te jak to się nazywa, sejfy i będę tam mógł trzymać swe pieniądze.
No dobrze, no to... Sejfy. No jasne, no jak będą tylko zbudowane, od razu damy znać.
No ja muszę cały czas nosić przy sobie, bo
Tylko
No ja też przy sobie
nigdzie nie mogę ich
pamiętajcie,
noszę.
zostawić.
Też bym wolał to gdzieś zostawić.
ma tam być bezpiecznie jak w banku. Ma tam być
Tak, będzie,
Słuchaj,
bezpiecznie.
będzie.
a te portfele to kiedy będą?
No.
O właśnie.
Portfelem? No jak mi w końcu zwrócą skradzione pieniądze i kitfony, no i póki co jest sprawa w toku.
A to nie wiadomo dalej, kto ukradł.
Nie wiadomo, ale mam pewne podejrzenia.
No.
Prawdopodobnie to byli policjanci.
Co? Nie no, niemożliwe, że policja...
A czemu mnie cały czas na mnie mówiłeś?
No właśnie.
No, mówiłem na ciebie, no bo masz 8000 kitcoinów, no dobra, sorry, no ale to jeszcze to, że ty na razie jeszcze tam trochę tutaj zeszły obwinienia, to nie znaczy, że nie jesteś podejrzany, bo ty z tymi policjantami to lubiłeś sobie na makowca wyskoczyć, no więc ja tam muszę to jeszcze przeanalizować dokładnie.
Przeproś mnie. Ja z tym nie mam nic wspólnego. Ej, chciałbym
Dobrze, będziemy to wszystko analizować, a póki co widzowie, bank stoi, ma się dobrze, więc tylko teraz go dokończyć, zbudować sejfy i będzie wszystko gotowe.